Co chcesz powiedzieć, Sebastian?
Jebać PiS. I stare kurwy.
Powiedz, kurwa, co przygotowałeś na ryby? Kanapkę, kurwa, napój Volvic i Desperadosa, kurwa.
Mhm. I to wystarczy. O!
Już będę rozkładał.
Piesio.
Nagram jakieś prostytutki.
Uważaj, osa.
No widzę cię, kurwa. Czy mam na ciebie uważać? Czy mam na ciebie uważać?
Tu. Za kurwy, ale została. Palucha.
Co ty robisz?
Nie wiem, chciałem rzucić.
Tak zwany, kurwa, menel.
Się potknęłam.
Tak zwany menel, kurwa.
Się potknęłam, ty. O jest. Daj mi się podnieść, kurwa.
Ja to muszę wstawić, kurwa. Tylko dla znajomych, ale ja to muszę wstawić, nie? No. To nie jest lis, debilu, kurwa. <laughs> To jest, kurwa, człowieku, coś innego. To nie był lis, to był jakiś dzik mały albo sarna. Ja pierdolę. Widzieliście to? Nic nie złowię, ale chociaż się pośmieję. Nic nie złowię, ale chociaż się pośmieję.
Tu są dziura. Tu.
O.
Tu jest dziura w płocie.
Jak wędkę przeniesiesz?
Bo bramki nie otworzysz.
A przez bramkę górą?
Bo jest zarośnięta. Tu tędy trzeba przejść, no.
A jak wędkę? No dawaj, ja przejdę i wezmę wędkę.
Zobacz, jak postawiłem idealnie.
Nie. O chuj. Fuj, kurwa.
Kurde, palić mi się pytanie, on kurwa
Dawaj. Chujku.
Fu, mucha do ryja mi wpadła.
Tyłem, dupą, dupą, kurwa.
Wiem.
Dzięki.
Chapaj, harpaganie.
Dawaj. Czekaj, kurwa. <laughs> W krzaka włożyłem. O jebało. Czekaj. Czekaj, uważaj.
O, kurwy.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale harpagany, co? Dawno nie słyszałem.
Gdzie mamy iść? Tu pod ten most?
Możesz iść tu.
Mhm.
Albo możemy iść z drugiej strony. Ty sobie staniesz tam, ja sobie stanę tu, albo tu, tu, ja tam.
A gdzie jest lepiej?
Tam jest lepiej z drugiej strony, tu chujowo rzucę.
No to z drugiej. Kurwa, jakieś robaczki z koziej ptaczki, kurwa.
Uff.
Sami tu jesteśmy?
O kurwa. Dzięki.
Gdzie chcesz z tej strony tu schodzić? Ty byś miał lepiej, bo ty byś miał więcej glib. Bo ja to zjadę jak szmata tu. Chociaż już tu wchodziłem, ale kurwa ciężko. Ty schodzisz sobie tu, tędy i tu sobie stajesz, i tu sobie rzucasz. Tu wszędzie, tu możesz sobie nogę postawić na tym drzewku, bo ja tu miałem nogę. Tu sobie staniesz. Tu możesz sobie wejść normalnie po brzegu. Bo tu masz, możesz sobie wyczuć, tylko siatki się złap i sobie wyczuć, czy nie ma mułu za bardzo.
Dzięki. Dzięki kolego.
No?
Dzięki kolego. Fu. Ja pierdolę. Fu. Ja tu się nie zmieszczę, chłopie. Nie. Kurwa.
Plecak zdejmij!
Za późno.
No kurwa, no ty. Plecak zdejmij.
Kurwa. Ech.
Zdejmij się plecak, połóż gdzieś tam kurwa u góry czy coś. Już będziesz słyszał, jak ktoś będzie przychodził.
Ja cię nie mogę. Gdzieś ty mnie wjebał.
Pierdol. Ty no nie wierzę, ty.
Co?
Krzakiem sobie ogon od gumy uciąłem. Ja pierdolę, sobie to łapę, kurwa, taka paczka.
Uhu.
I tu możemy posiedzieć trochę, bo tutaj właśnie stały te trzy.
Tak, ja tu nie mogę usta, ja tu już posiedział, kurwa.
3, 4 Land Rovery, 5, 8 i 12. Potem wchodzi kurwa skacze, potem biegnę sobie na kapcie. Jak? Wszedłeś do wody normalnie?
Żyję. Co?
Do wody normalnie wszedłeś?
No kurwa, inaczej się nie da stanąć.
Nie no, da się, normalnie. A dalej dasz radę?
Chłopie, ja się trochę cykam, bo tu później możemy się kapeć przele.
Łap się siatki i nogą sobie wyczuchaj.
Idź chuj, kurwa. Pierdoliłeś mi w jakieś bagno, kurwa.
Nie wiem, dorzucać, kurwa. Grzybem tu śmierdzi.
Co?
Grzybem tu śmierdzi. O Jezu, czemu te gumy są takie zjebane? A jak tam jest z drugiej strony?
Co?
A z drugiej strony mostu jak jest? Też.
No też dasz radę zejść.
To ciężko się rzuca.
Kurwa.
Gdzie one stały tu pod mostem?
Tu pod mostem, no. Tu dwa stały tam, a jeden ta największa tu stała.
Co ty gadasz? O! Siedzi.
Ja mówiłem. Dawaj, to kurwa, to przybiera. Już mówiłem, że tu są, kurde.
Szczupaczyna.
Dasz radę jedną, ten sobie wziąć go?
Wyjdę, no, tylko daj mi ten, on jest tam przypięty.
Dobra.
I musisz mi go rozłożyć.
Jak go się kurwa odpina? A, rozkręca?
Daj, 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 daj go. Daj, też, daj, ja go sobie już jedną ręką ogarnę.
No masz.
To mi tylko wypnij. Tu mi... Kurwa, puścił? Nie, puścił, no.
Tak, no kurwa, bo ja nie wiem, jak to się wypina.
Dobra, odpnij.
Jak?
Pociągnij.
Aha!
O, kurwa, puścił.
Kurwa. Ja!
Chuj, w dupę. Kurwa, ach, dobra.
A dobry był?
No, ładny był.
Kurde no. Skurwysyn. Ale mówię, tutaj są.
Dobra, nic. Działamy dalej, kurwa.